Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj przed Państwem potężne rozbudowy Premier Ligi i do tego potężne piki osiemdziesiąt cztery plus. I standardowo sto łapeczek do góry to jest potężny pik w kolejnym odcinku, jeden więcej i potężny czerwony przycisk subskrypcji kliknięty wraz z dzwoneczkiem to jest, nie wiem, dziesięć pików więcej, więc zobaczcie, czy macie klikniętego suba e, i, i zobaczcie, czy macie też klik-, klikniętą łapeczkę i dodatkowo pochwalcie się w tym momencie w komentarzu, co byście chcieli, co byście chcieli, co żeście trafili w tych swoich pikach, bo wiem, że wielu z was otworzyło, ta paczka jest dosyć tania. Tania, aczkolwiek dobra. Dodatkowo jeszcze są e, paczki z ikonami, to jest takie, hmm, na dwoje babka wróżyła, bo ta babka czasem się myli i ta babka czasem wywróży dobrą ikonę, a czasem złą. No, jak, jak powróży, tak powróży, a my tutaj mamy przed państwem pika na moim koncie, na Fox Kids, let's go! Łop, łop, łop! No dobra, Marcelo Grohe. <laughs> No jak grochem o ścianę można by rzec. Pik osiemdziesiąt cztery plus, ale dobra. I trafiamy osiemdziesiąt pięć. No dobra, Marcelo. Dodatkowo mamy takie oto paczuszki. No i jest paczka z piłkarzami Premier Ligi Premium. A w dzisiejszym odcinku będzie ich dosyć, dosyć, dosyć dużo. Pierwsza paczka, no nic nam nie daje. Totalnie nic. Nawet nadziei. A może przede wszystkim paczka rzadkich zawodników teraz. Paka za pięćdziesiąt tysięcy. Są paczki za darmo z S B C, więc tutaj nie spodziewamy się jakiegoś boom. I bardzo dobrze. Brazylia? Esio? Thiago Silva chociaż? Nie, Diego Carlos w porządku. No i paczka piłkarzy P L Premium. Let's go. Mm, było blisko. Coś czuję, że było blisko, ale mamy chociaż Evansa, tak? Tak jest, Evans. Kolejne paczki z piłkarzami P L Premium. Let's go. Zobaczmy, co nas tutaj czeka w takich paczkach. Czy jesteśmy w stanie coś ciekawego wysnajpić, wydropić, coś wynaleźć, czy nie do końca. Portugalia, środkowy pomocnik i to jest João Moutinho. W porządku, no niech będzie. Kolejna paczka P L Premium. Niestety, tutaj już nawet banerków nie ma chyba, tak? Kolejna paczuszka. Hmm. Kurczę fix. Kolejna. Ja tu obstawiam jeden walkout. Tych mamy tu sześć paczek na, na ten moment. Ja tu obstawiam chociaż jeden walkoucik, że będzie. Okej. Już myślałem, że to jest Mane. Kolejna paczka z rozbudową P S, P L Premium. To nie jest T O T S, to nie jest T O T S, niestety. Ojej, kto to jest? A, Shaqiri. Kolejna paczka piłkarzy P L Premium.
Szkoda, kurde, szkoda. Brazylia? S O? Thiago Silva osiemdziesiąt pięć chociaż. Fajnie. Kolejna paczuszka piłkarzy P L Premium. No niestety. No i dupcia. Elo. Widzowie, a w jutrzejszym odcinku o godzinie dwunastej zero zero takie paczki wjeżdżają na rynek, więc jutro o dwunastej musicie tutaj być na kanale YouTube. A teraz lecimy z kolejną paczką piłkarzy P L Premium, rozbudowę tak zwane. No niestety, no niestety, chociaż banerki są. Belgia. Okej, S O, Kompan, nie, kto to jest? Vertonghen? Alderweireld? Alderweireld, okej. Ale pamiętajcie, najszybciej zobaczycie te paczki na Facebook G G, LisekHD, gdzie codziennie streamujemy. Link w opisie, więc byczki wpadajcie, zostawcie sobie tam followka. A teraz lecimy z kolejną paczuszką P L Premium i potem lecimy dalej, bo tych paczek dzisiaj na tym odcinku będzie mnóstwo. Niestety póki co jest przypałowo, tak bym rzekł. Kolejne pikunie. Teraz... O Jezus Maria! O Jezus Maria, to niezły pik. To niezły pik. Chciałem powiedzieć, że no teraz to nie beznadziejne piki, ale kto by o tym myślał? Bo te piki jednak coś tutaj mają w sobie. Albo to może ten pad też ma coś szalonego w sobie. Alex Remiro. Ach. Korea. O Jezus, De Paul! Ej! No nieźle. Gervinho, nie ostatni. Nie, ja tu czuję coś mocnego. No i pik osiemdziesiąt cztery plus. Nie wierzę. To jest niebywały, to jest w ogóle niebywały opening. Naprawdę. To jest niebywały opening z João Cancelo. Rączki do góry i policja przyjeżdża na Facebooka. Kolejne paczki z P L Premium. Polacy Premium, łączcie się. No i niestety. Pierwsza tutaj słabiutka. Paczka numer dwa. Pół. No niestety. Kolejna. Ty, no coś tu musi, kurczę, wylecieć, bo tu naprawdę tych rozbudów jest dużo, nie? Kolejna. Niemcy. B R. Leno Poleno.
No nie, no nie, no, no nie, te rozbudowy są tragiczne, nie? Nie poddajemy się, jesteśmy w tym momencie na moim koncie, na P C do chwały i robimy pika osiemdziesiąt cztery plus, plus znowu paczuszki. Może tutaj coś, może tutaj coś jakieś szczęśliwe. No, dobra. No i paka z rozbudową P L Premium. Zrobiona tylko po to, żeby udowodnić wam, że ona nie ma sensu. I cyk. Udowodnione. Kolejny pik osiemdziesiąt cztery plus. Spójrzcie tylko na to. Jakie to są beznadziejne piki. Tego też nie róbcie, widzowie. Kurcze pieczone. No i trzy rozbudowy P L Premium. Tylko ty, tylko ja, tylko. Kolejna rozbudowa. No. I kolejny raz nic. Kolejna. No, to jest tak niesamowicie bezsensowne, że aż mnie naprawdę zaczęło coś boleć. Chyba w dół. No i kolejne P L Premium Plaki. Plaki, jeny. Okej, znowu nic. Kolejna P L Premium, P L Premium Players Puck. Jeny, Julek, no nie. Kolejna paczka. Nie, kolejna. Yes, let's go! Let's dance, baby! Co to jest? Bramkarz Ederson, Eddie, Eddie. O nioch, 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 nioch. Już myślałem, że coś lepszego będzie, ale Eddie też jest okej. Kolejna paczuszka. Ciągnie do tego City. Ciągnie i ciągnie. Kolejna P L Premium Players Puck. Banerki. Inform. O, to wiadomo kto. dwadzieścia pięć rozbudów premium Premier League'em. trzynaście paczek do końca. Ja lubię numer trzynaście. On jest spoko, on jest fajny. I znowu gadam głupoty. O! O! Lo, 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 lo! Zaskocz mnie! Anglia! C M! I to jest Chelsea? I to jest ten! No on! To jest on! Mount! O, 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 ależ petarda, widzowie! dziewięćdziesiąt jeden pace, dziewięćdziesiąt dwa shooting, siedemdziesiąt defensywy, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, dziewięćdziesiąt trzy podań. Matko jedyna, jestem cały czerwony, ale jednocześnie cały podjarany, ale genialny toc! Ale siadło! Ale siadło! Karta za, no, trzysta tysięcy, ale siadło mocno. I ostatnia, na ten moment.
No, no chyba też nie warto. No i widzowie, dzisiejszy odcinek kończymy ośmioma paczkami za pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że skończymy go z wielkim przytupem, tak jak przed chwilą ten Ederson też wjechał na nasze rejony. Ja go powitałem chlebem i solą, a później czymś, o czym nie mogę powiedzieć. Teraz trafiamy w pierwszej, niestety nic ciekawego, ale spokojnie. Cztery paczki do końca, widzowie, cztery paczki, paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Czy coś tutaj będzie? Jest? No nie, no czemu nie ma tego niebieskiego podświetlenia? Czy mam się tutaj zdenerwować za chwilę? No i ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet. Ja trzymam kciuki, dmuchnę se. I cyk. Widzicie, tak się dmucha. Nie, naprawdę Liga Mistrzów, seriously? Naprawdę? Are you demando me? Ale jest Alisson. I powiem szczerze, ten Alisson to prawie jak ten, ten, ten cały, kurczę, pieczony Ederson. No, widzowie, no... No odcinek musicie przyznać, że był potężnie gruby. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinku. Widzimy się jutro o godzinie dwunastej zero zero. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.